Tomek Piórkowski, Szkółka M X. Witajcie na Węgrzech. E, jak wszyscy wiedzą, Węgry to takie twarde tory. Beton ze żwirem, z gliną, czyli betoniasty beton. Firma Maxxis ma na to odpowiedź. Idealną, wręcz perfekcyjną odpowiedź. Nazywa się MAXXIS M X M H. O, to jest to. Jak zerkniecie w specyfikację tej opony, to zwrócicie uwagę na to, że Maxxis ją zaleca i można po piachu pojeździć, i e, w twardszym terenie, w bardzo twardym terenie, nawet w takim kamienistym, powiedziałbym. W związku z tym Węgry są idealnym miejscem do przetestowania tego i do zobaczenia i opowiedzenia Wam kilku rzeczy na temat tej opony. Wydaje mi się, że jest to opona na, dla nas, dla Polaków, na tą jakby dolną część Polski, czyli nie tam, gdzie są piachy, ale tam, gdzie jest twardsza nawierzchnia. Jest ta opona dedykowana, można by rzec, góralom, tak, bo tam jest twardo, ale o tym za chwileczkę. Jeszcze jedną rzecz Wam powiem ciekawą o tych oponach. Mm, jak każdy Maxxis, tutaj widzicie jej cenę, przód i tył. Przód, tył, ok? I ta cena, jak porównacie sobie z konkurencją, jest naprawdę bardzo atrakcyjna. W związku z tym wszystko przemawia za tym, żeby kupić Maxxisa. Ale to obejrzyjcie materiał dalej. Słuchajcie, no petarda, opony po prostu, żeby nie było, że się jakoś sztucznie ekscytuję. Ale to naprawdę te opony, słuchajcie, robią robotę. To jest no, coś niesamowitego. Trzymanie po prostu perfekcyjne. Zobaczcie, Janusz. Rewelacja. Patrzcie.
Cześć, e, Tomek Piórkowski, Szkółka M X. Jesteśmy gdzieś tam e, na Węgrzech. Jeden z wielu fantastycznych obiektów, e, na których nader niezbędne, ale naprawdę niezbędne jest wyposażenie motocykla w opony MAXXIS M X M H. A dlaczego? A dlatego, że taki jest tutaj grunt, słuchajcie. Twardo, jak jest mokro, to jest mnóstwo błota. I wczoraj w jednym z motocykli właśnie to sprawdzaliśmy i się okazało, że gdyby nie te opony, to by motocykl cały czas tam tak jeździł. Łatwość w odrzucaniu tego, co się przyklei między kostką. To jest bardzo istotne w tych oponach. Trwałość, a wytrzymałość, a i elastyczność. Słuchajcie, bo mieliśmy wczoraj także przypadek, ponieważ pod koniec treningu e, kapcia złapaliśmy. Przód, no i musieliśmy szukać jakiejś wulkanizacji. I tą wulkanizację, słuchajcie, znaleźliśmy, jakąś w ogóle dla samochodów ciężarowych. Człowiek nie potrafił zająć się kołem, ale tymi ręcami, łyżkami, słuchajcie, opona jest naprawdę miękka. To nie jest twarda opona, gdzie czterech chłopa będzie szarpało i ciągnęło. Nie, nie, nie. Ta opona jest naprawdę, konkretnie mówimy o przodzie, ale tył jest taki sam. Jest naprawdę bardzo miękka, układająca się, ale za to guma jest wytrzymała. I teraz właśnie, słuchajcie, biorę się, ubieram do roboty, żeby wjechać tam, tu i pobawić się. Także miłego oglądania.
<laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Słuchajcie, jest błoto takie, że zastanawiam się, czy w ogóle e, na początku przyjechałem, zastanawiałem się, bo nie teraz, bo te, <laughs> już teraz nie, ale zastanawiałem się, czy jest sens w ogóle dzisiaj jeździć, czy nie zmienić obiektu. Ale te opony po prostu dają taką frajdę. Dają, po, po, <laughs> pozwalają ci się... A zaś się zaplułem. Pozwalają ci się bawić motocyklem. Po prostu bawić motocyklem, no. Moim zdaniem, no, o to chodzi właśnie. A ten by latał i latał i latał i latał.
The landscape is crying. Thousands of acres of forest are dying. Carbon copies from the
Słuchajcie, tyle mogę powiedzieć. I nie chodzi o, o to, żeby cukrować jednej firmie kosztem innej firmy. Nie chodzi o to, żeby wychwalać. Ja mam takie przeświadczenie, że chciałbym wam przekazać, wam wszystkim, którzy obserwujecie to, czy oglądacie, komentujecie, moje odczucia. I uważam, że w tych warunkach dzisiaj, a widzieliście, jaka jest melasa, w tych warunkach, gdyby nie MAXXIS M X M H, byłoby średnio. Opona sobie naprawdę bardzo dobrze radzi, przód bardzo dobrze sobie radzi. Tył, jakiś błąd robi, ha, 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 dodaje gazu, gryzie, wypełnia. Poza tym, no słuchajcie, no hamowanie, wszystko jest bezpieczne. Naprawdę, wszystko jest bezpieczne, także bawię się dalej.
hills above the forest line. Acid streams are flowing ill across the countryside.
You're going nowhere. To take good care of the world.
Słuchajcie, do enduro te opony też się nadają. Wbiliśmy się parę metrów wyżej, a opony po prostu jak przyklejone. Rewelacja.
The landscape is changing, the landscape is crying. Thousands of acres of forest are dying.
Carbon copies from the hills above the forest line. Acid streams are flowing ill across the countryside.
Najprościej byłoby powiedzieć, że opony są bardzo dobre, ale mm, to nie odda tak naprawdę tego, jakie są to opony. Wydaje mi się, że każdy, ale absolutnie każdy zmienia co jakiś czas opony. Warto jest poszukać MAXXIS M X M H kompletu. Na początku materiału widzicie, ile on kosztuje. Przypominam, tu. Tylko po to, żeby przekonać się, jak dobra to jest opona. Jak dobre są to opony, komplet, przód i tył. Warunki, po których jeździliśmy, były to warunki, no powiem wam szczerze, no, zmienne. Glina, piach, błoto, żwir, czarnoziem jakiś teraz tutaj jest, który w dodatku przesechł. No słuchajcie, no naprawdę te opony, żebyście je zobaczyli, o. I ta z tyłu naprawdę bardzo dobrze się sprawują. Z pełną odpowiedzialnością polecam MAXXIS M X M H. Dlaczego? Dlatego, że są to naprawdę dobre opony. Mnie przez pięć dni, przez cztery różne tory zdarzało się kilka razy jakieś sytuacje podbramkowe. I te sytuacje podbramkowe, ja mam wrażenie, że no oczywiście ktoś powie, ok, dużo jeździsz, długo jeździsz, no dobra, okej. Ale opony też pomagały, naprawdę. Dlatego też uważam, że warto jest zastanowić się przy zmianie opon nad Maxxisem. Tomek Piórkowski, Szkółka M X. Gorąco polecam. MAXXIS M X M H.